Siemaneczko wszystkim, witam was w dzisiejszym filmiku i dzisiaj wam pokażę dzisiejszą wymianę. Okej. Wymieniłem się za bardzo wartościową dla mnie kartę. Karta jest z FIFA World Cup Brazil 2014. No okej, na początku postawię podstawkę. Okej. I to jest ta karta, czyli Double Trouble. Chyba tak się czyta, jak nie, to poprawcie mnie w komentarzach. Z Urugwaju Edinson Cavani i Luis Suarez. Z pierwszej strony jest tak, a z drugiej jest, wiecie, z pierwszej tak, a z drugiej jest tak. No, dobra. Zapytacie się, za co się wymieniłem. Wymieniłem się za limitkę Thiago Silva, limitkę Jacka Wilshera i limitkę Marquiusa, tego obrońcę z Meksyku. Te trzy karty limitowane dałem za tego dubla. I jeszcze gościu dał mi fansa z Japonii. Myślę, że mi się bardzo, bardzo opłacało. To byłoby już na tyle w tym filmiku. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, komentujcie i cześć.